Gratulacje, jesteście zwycięzcami pierwszej edycji True Love. Jakie były emocje, jak się zapaliło zielone światło? Ulga czy luz? Tak miało być.
Może ja powiem. Ulga, ulga. Nauczeni doświadczeniem tutaj też jesteśmy, że ten jednak to, co chcemy, nie zawsze ma przekładkę na kolor, ale byliśmy spokojni. Zresztą było widać po tutaj naszych reakcjach, że to jest jednak formalność, bo to się czuje, więc jutro dopiero do nas dotrze.
No tak, zdecydowanie to była, tak jak wspomniałam, to była pierwsza ceremonia, gdzie byłam kompletnie spokojna. A ja patrzyłam się właśnie Marcinowi w oczy i jakby on mnie uspokajał tym, że jestem spokojna. Także tutaj to było naprawdę piękne i cudowne. No i nadal chyba ten spokój w nas jest, chociaż te emocje buzują.
W trakcie finału powiedziałeś, że przeznaczasz część wygranej na cele charytatywne. Dlaczego?
Nie część, nie część, a całą kwotę, całą swoją kwotę przeznaczam na...
Całość.
Ponieważ miałem doświadczenie takie w życiu, że w rodzinie moja siostra zmarła na raka i kiedyś była przeprowadzona zbiórka właśnie. No ja bym teraz chciał te pieniążki przeznaczyć właśnie, bo to nagrodą dla mnie jest pobyt tutaj i to, co, tą osobę, co trzymam w ręku, a pieniążki naprawdę komuś się przydadzą i robię to z czystego serca, bo wierzę, że komuś to naprawdę da jeszcze piękne chwile w życiu.
To muszę zapytać, czy ty masz jakiekolwiek plany? Czy myślałaś w ogóle, co zrobić z pieniędzmi?
Na ten moment, jeżeli chodzi o nawet te plany jakby finansowe, to tutaj dostaliśmy, ja kompletnie nigdy tego nie brałam pod uwagę przez cały program. Jakby dla mnie to było jakby jakaś dodatek, można powiedzieć, do tego, co tutaj miałam.
Dodatek.
Na ten moment nie myślę o tym. Na ten moment myślę, żeby jeszcze spędzić tutaj te chwile naprawdę razem z Marcinem, bo później te drogi niestety się rozejdą.
Nie no, jakiś obiad postawisz, już nie przesadzaj, no.
No dobra, no postawię.
<laughs>
Rozejdą się, dlaczego?
No, chodzi o powrót po prostu, że do tych naszych codziennych tutaj obowiązków.
Powrót, okej.
No bo no co, nie od razu tutaj Rzym zbudowano i nie od razu tutaj rzucimy się na głęboką wodę, żeby od razu ten wielkie plany tutaj budować.
Wielkie plany.
Także no, na ten moment chcę jeszcze żyć tą chwilą, że tutaj jesteśmy razem, że tutaj wszyscy jesteśmy razem i celebrować ten cudowny wieczór. Ale no ja jeszcze nie wiem, Marcin, ale do mnie jeszcze nie dochodzi. I
No do mnie też nie, do mnie też nie, a tym bardziej, że tutaj nikt tego świata tutaj nie zrozumie, co tutaj się wyprawia.
to jest nasz kosmos i tylko jesteśmy tymi kosmonautami, którzy to rozumieją.
Tak. Jest to ciężkie do opisania, no dlatego ja nie oczekuję, że ktoś tutaj zrozumie. Dlatego cieszę się, że wychodzę tutaj też naprawdę ze szczerym uczuciem, ale i z grupą przyjaciół, do których będzie zawsze można zadzwonić i porozmawiać o tym wszystkim.
Jasne. Czyli na koniec życzę wam tylko miłości, tak naprawdę, tak?
Tylko i wyłącznie miłości,
Dziękuję, tak jest. I zdrowia.
Zdrowia.
I zdrowia.
zdrowia, zrozumienia i kompromisów.
Tak jest.
Dziękuję za rozmowę, bawcie się dobrze.
<laughs> Dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Pa.